O, i chyba jesteśmy. Super. Jesteśmy, słuchajcie, w takich pięknych okolicznościach przyrody. Pokazałabym Wam, ale boję się, że nam się tutaj konstrukcja przewróci, także pokażemy na końcu. Ze mną jest Ewcia.
Hejo.
Ewcia w pięknym stylu, takim z ręką do góry, została uchwycona, kiedy właśnie odbierała awans na superwajzora i leci dalej ze swoimi niesamowitymi dziewczynami. Ale chciałabym, bo dawno się tutaj tak na żywo nic nie działo na tej grupie, chciałabym wrócić do tych takich właśnie live'ów. O proszę, już mamy pierwsze osoby, także dzięki, dajcie znać, czy zajebiście słychać i czy nas widać. Widać chyba nas dobrze. A czy słyszalność jest dobra, czy nic nie zagłusza. Mam do Ewy kilka pytań. Ewa rozpoczyna całą serię, o, serduszka już lecą, także super.
Super.
Ewa rozpoczyna, rozmowa z nią rozpoczyna całą serię rozmów, które będę prowadziła z wieloma osobami, z wieloma mega ciekawymi osobami, które dołączają do naszego grona tutaj, do tej podróży z Forever, bo właśnie będę pytała o to, dlaczego dołączają i dlaczego, co im się tak naprawdę najbardziej spodobało w Forever. No i oczywiście co robiły, jaka była ich droga, gdzie są teraz i gdzie idą, w którą stronę zmierzają. Chyba wiadomo, że wszyscy zmierzają w stronę menadżera, ale będę o to właśnie pytać każdą z osób. No i też poproszę, żeby osoby, które już będą po tym live'ie, nagrały takiego samego live'a z osobami ze swojego zespołu, bo wtedy po prostu będziemy mieć przekrój naprawdę wszelkich specjalności, wszelkich zawodów, wszelkich po prostu typów osobowości też. Naprawdę będzie ogromna wartość dla tych osób, które będą to oglądały, a jest nas tutaj naprawdę ponad 2000 na tej grupie, także dla każdego niesamowita wartość. Ewa, bo ja mam tendencję do przegadywania, a tutaj właśnie chciałabym, żebyś Ty się wypowiedziała. Znamy się z kempingu, jak widzicie, jesteśmy na kempingu. Ja tylko powiem, że zainspirowałam Ewę tym, że jestem na tym kempingu już drugi rok przez 5 miesięcy. Uciekam na całe lato od maja do września z Warszawy i rzeczywiście no, w takich pięknych okolicznościach przyrody można pracować, pracuję, mój zespół ma się dobrze, fajnie funkcjonuje i dużo się dzieje i widzicie, że wszystkie tutaj nasze działania poszły online, mimo że no nie ma lepszego sposobu na spotkanie się i na przegadanie tak face to face, ale te działania online'owe pozwalają nam na pracę czy współpracę z Ameryką, z Kanadą, z Australią, z jakimkolwiek najdalszym zakątkiem świata i to jest właśnie ta potęga Forever.
Niż jednak face to face. Mhm.
No dobrze, Ewcia,
Tak, ja mam ten plus, że mieszkam bardzo blisko Półwyspu, bo zaledwie 50 km mam spod domu tutaj do przyczepy.
Tak. <laughs>
I bywam tutaj co tydzień i spędzam tu urlop, też choćby dlatego, że mój ukochany Piotr tutaj pracuje i jest tak jak Beata 5 miesięcy. Natomiast rzeczywiście mam co niedzielną,
Czyli dzisiaj.
czyli dzisiaj, taki co niedzielną gulę w żołądku, <laughs> że to już trzeba jechać i jest tak cudnie i tak ciepło i że jednak jutro znów trzeba o tej 6 wstać i pójść na tą pracę etatową znów na te 8 godzin.
Będę cię przytulać dzisiaj.
I gdzieś, wiecie co, takim motywem, który do mnie chyba dotarł rok temu, to było pytanie mojej sponsorki, która zresztą ma przyczepę o tam z tyłu, którą widać, <laughs> Ole, która powiedziała, nie chciałabyś tak jak Beata 5 miesięcy i nie musieć wracać i być tak lekko na duchu, lekko na sercu i bez takiego obowiązku tej takiej cotygodniowej rutyny.
Pozdrawiamy Olę.
I to, powiem Wam, to jedno zdanie tak naprawdę zaważyło o tym, że zdecydowałam się zacząć przygodę z Forever.
To zdanie do zapamiętania, myślę, do zasponsorowania osoby, która marzy o dłuższym urlopie.
Tak.
Szczerze mówiąc, to chyba teraz wszyscy marzą o tym, żeby ten urlop był szybciej niż za 12 miesięcy, nie?
No niż za prawie, no czy tam za 10, w zależności kiedy.
Tak. No nie.
To jest też tak, że Ola i ja się znamy już jakiś czas i ona wiedziała pewnie, gdzie mam jaką potrzebę. Ona się boryka z tym samym, może troszkę inaczej, bo ma może trochę bardziej wolny zawód, aczkolwiek odpowiedzialność ogromna i ją prawniczką, tak.
Mhm. Ale możemy powiedzieć, że Ola jest prawnikiem, tak, i czy prawniczką, tak?
No, dokładnie. I też gdzieś był moment, że powiedziała, że no to jest tak, dopóki jestem, pracuję, mam sprawy, mam pieniądze. Nie pracuję, nie zarabiam. No tak to wygląda, tak? I gdzieś myślę, że to samo mamy odczucie, że nie chce nam się bardzo wyjeżdżać tak jak wszyscy, stać w tych korkach. Choć to jest piękne, bo tydzień szybko leci, ja po prostu w piątek o 18:00, 19:00 jestem tutaj z powrotem. Ale chciałabym, powiem Wam, być więcej i chciałabym więcej czasu móc spędzać i z moim Piotrem, i z moim synem, który nie musiałby też wracać do domu, bo mógłby tutaj też ciągle być. No i to jest właśnie praca. Praca. To jest styl życia ten forever.
Tak, tak.
To jest styl życia właśnie. To jest w nim najpiękniejsze, która może nam dać tą wolność. Tą wolność, tą możliwość pracy, tak jak Beata powiedziała, z każdego miejsca tak naprawdę na świecie. Teraz szczególnie, kiedy ta pandemia tak zła, a pokazała nam, że można się zupełnie inaczej zorganizować, że da się fajnie żyć, da się żyć wolno, można wykorzystać media społecznościowe. Tak naprawdę Forever zrobiło ogromny przeskok od czasu, kiedy jest pandemia.
Mhm.
Zwiększyły się obroty, bardzo się też grupy ludzi powiększyły.
Mhm.
Także tak jak powiedziałam, Forever to styl życia.
Czy mój? Jeszcze nie, <laughs> bo pewnie zacznie nim być bardziej, kiedy uzyskam tą większą swobodę, tą niezależność, ten brak tego takiego ograniczenia i tych ram czasowych.
Mhm.
Natomiast do tego dążę. To nie znaczy, że to jest bardzo łatwa droga, ale nic nie jest łatwe i ostatnio Michał Czekaj, chyba wczoraj, wrzucił coś takiego właśnie o strefie komfortu i słuchajcie, ta strefa komfortu to tak naprawdę, ja nie wiem, to ja dopiero to rozumiem od niedawna, no powiedzmy od stycznia, bo ja tak naprawdę w styczniu, w październiku weszłam pakietem w Forever, ale tak naprawdę od stycznia intensywnie zaczęłam się szkolić i zrozumiałam, znaczy Forever bardzo otworzyło mi głowę. To naprawdę jest niesamowite, Beata to zawsze powtarza i tak, prawda, MLM to tak naprawdę niekończący się samorozwój. I za to nam płacą, że się rozwijamy, bo to jest niewiarygodne, jak mnie bardzo Forever otworzyło głowę. Jak przewietrzyło mi ogrom po prostu rzeczy, które tam były i gdzie tkwiłam w takich sztywnych ramach, w tej mojej właśnie pozornej strefie komfortu.
Mm.
To jest wygoda i taka rutyna. Wstajemy, idziemy do pracy, po pracy zakupy, dom, gotowanie, a potem co? Kanapa, książka, film i tak naprawdę przedyndamy ten dzień.
<clears throat> Ja myślę, że obie z Olą chyba zostałyście też zainspirowane moją osobistą historią, w której bardzo często podkreślam to, że ja też miałam swój biznes, który niestety, kiedy mnie w nim zabrakło, przestał funkcjonować. I to jest taka przestroga dla wszystkich tych, nawet nie tych Ewcia, którzy są na etacie tak jak ty, ale nawet też dokładnie, dokładnie, że czasami może być taką jednoosobową działalność, bo projektowałam wnętrza.
Tych prowadzących własną działalność. No ja jestem też tego przykładem, tak? Bo prowadzę i działalność, i jestem na etacie i rzeczywiście ta działalność jest jeszcze bardziej taka męcząca, dlatego że tak naprawdę my ciągle myślimy o tej działalności.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na etat jednak idę 5 dni w tygodniu, wychodzę.
Mhm. Tak.
A jednak własna działalność to jest ciągłe, ciągłe, ciągłe myślenie, zarabianie, planowanie i niestety właśnie ta jednoosobowa działalność, jeśli coś się stanie, tak jak tobie, to biznes upada.
Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie. Ale miałaś też przykład swojego Piotra i też po prostu biznes został wstrzymany na czas jakiś.
Nie ma. Zdecydowanie tak. Wstrzymany na pół roku, tak, bo zachorował bardzo poważnie, pół roku szpitala i no i słuchajcie, no wszystko stanęło, wszystko po prostu.
Dokładnie. A nikt się tego nie spodziewał, że tak się wydarzy na początku sezonu.
Nie kompletnie. I to akurat na sezon.
Tak.
W czerwcu, kiedy od maja zaczyna się biznes, w czerwcu trafił do szpitala, wyszedł końcem grudnia.
Mm.
I mieliśmy jeden sezon wyjęty. Dobrze, że wszystko udało się uratować, ale no to To było trudne, to było bardzo trudne.
I właśnie takie przykłady chciałabym, żeby Wam i Waszym osobom, z którymi rozmawiacie, żeby one Wam dały do myślenia, bo takie stare, dobre chińskie przysłowie mówi, że sprytni ludzie uczą się na cudzych błędach. I właśnie bądźcie sprytni. Mądrzy uczą się na swoich. To akurat byłam ja, bo do mnie takie jakby sygnały docierały, ale wydawało mi się, że ja, młoda, no nie, nic mi się nie stanie, a tu jednak ten upadek z konia spowodował, że mój biznes po prostu w jednej chwili przestał funkcjonować.
No.
Ale też to chińskie przysłowie jeszcze dokończę, że głupi ludzie w ogóle się nie uczą, więc no, bardzo często, zobaczcie, mamy przykłady osób, nie chcę oceniać, ale mamy przykłady osób, którym mówimy, którym tłumaczymy, a oni mają niestety takie klapki na oczach. Ja tego nie nazywam głupotą, ja to nazywam posiadaniem swoich przekonań. I to, co mówiłaś, Ewa, o tym takim rozwoju twoim i o przewietrzeniu głowy, to ja myślę, że to jest właśnie to, gdzie i to jest kolejne pytanie, w które chciałabym wejść, tak delikatnie.
Mhm. Tak.
Co tak naprawdę w tym forever, oprócz tego, co już powiedziałaś, ale jakie fakty Ciebie przekonały do tego, żeby tą głowę właśnie poszerzyć, otworzyć, poszerzyć horyzonty? Co tak naprawdę Ciebie, mogę użyć takiego słowa, ujęło w tym forever? Bo na pewno było coś takiego, co wywołało u Ciebie taki efekt wow. Naprawdę?
Powiem Wam, że ja nie miałam czegoś takiego, że nagle było takie coś, efekt wow.
Mhm.
Nie było takiego jednego momentu. Nie, to postępowało i powoli przychodziło. Rzeczywiście, <laughs> jak w styczniu w ogóle wykupiłam kursu Michała Czekaja, to się o budowaniu zespołu, którego w ogóle jeszcze nie miałam.
I w ogóle poszłaś z grubej rury, zamiast na ten ABC pierwszy.
Nie, to... Bo akurat nie było, ten ABC robiłam później i powiem Wam po prostu, ja się czułam jak jakieś dziecko we mgle.
Tak, dokładnie. Tak.
Masa ludzi zadająca pytania, mówiąca spotkania na trzy, jakieś prezentacje serwetkowe, a ja tak, o co chodzi? Dopiero potem mi się to wszystko zaczęło układać, ale jak zobaczyłam to gro ludzi opowiadające o swoich przeżyciach, dzielące się w ogóle swoimi lękami, obawami, sukcesami, to, że nie ma, słuchajcie, tego, że wstydzimy się, boimy odezwać, my tam jesteśmy, ja wiem, niektórzy mówią, no to sekta, niech sobie mówią. Człowiek wchodzi w niesamowite grono bliskich ludzi, którzy mogą niesamowicie nam pomóc się otworzyć, przełamać blokady. Nagle się okazuje, że nie jesteśmy sami ze wszystkimi naszymi lękami, strachami. Nie jesteśmy sami. Prawie każdy dookoła to ma. I my potrafimy się spotkać, zebrać, śmiać, szkolić, ale tak samo bardzo, bardzo mocno motywować. To jest dla mnie niewiarygodne. To jest chyba dla mnie właśnie to, Co uświadamia, słuchajcie, gro takich przyjaciół bliskich ma się, tak naprawdę przyjaciół takich bardzo bliskich ma się niewielu. I tak powinno pewnie być, ja tak uważam też w życiu. Natomiast ja śmiało mogę powiedzieć, że to jest taka foreverowska rodzina.
Mm.
My tam jesteśmy w tych naszych grupach. Nie ma nas tam Bóg wie ile osób. Na tych spotkaniach czasem jest tak, że spotkają się 3-4 osoby i słuchajcie, aż się tęskni, jak przez jakiś czas się z kimś nie widzi, bo naprawdę wchodzi w ogromną zażyłość.
Mhm.
My sobie piszemy, rozmawiamy, widzimy się live i widzimy część życia, bo tutaj są dziewczyny, które mają malutkie córki, dzieci w sensie, tak, tutaj się gdzieś z nimi pojawiają i to jest niewiarygodne.
Tak. Dzieci. Mhm.
To mi pokazało, jaką to wnosi,
Dobrze, na chwilkę.
tak, i taką właśnie niesamowitą wartość w nasze życie.
Mhm.
A drugą rzeczą, to powiem Wam, że ja natychmiast jak weszłam, zaczęłam pić aloes i bardzo dużo zaczęłam na ten temat czytać. Świetnie się złożyło, że doktor Olejnik akurat też prowadziła wykłady. I do mnie, i do dzisiaj to powtarzam, i do dzisiaj wszystkich tym zarażam, że po prostu aloes jest odtrutką na zło XXI wieku.
Mm.
Ja jestem przekonana po prostu, że jego regularne picie powoduje, że odporność odpornością, ale że my ogólnie będziemy po prostu zdrowi. I to mnie urzekło do tego stopnia, że ktoś nie chce, niech nie pije, nie musi. To nie o to chodzi. Natomiast ja z samego serca, z głębi samego serca wiem, że nie naciągam, że nie oszukuję, że po prostu podaję tak naprawdę antidotum na wszystko, co nas w tych czasach truje.
Tak, absolutnie.
I no słuchajcie, tak prosta roślina, tak od tysięcy lat sprawdzona, a trochę zapomniana, no bo w takich żyjemy brzydkich czasach, w których po prostu jesteśmy truci wszystkim.
Mhm.
Słuchajcie, niewiarygodną rzecz ostatnio usłyszałam. Ja aż tak bardzo w to nie wierzę, bo to, że plastik jest wszędzie i znaleźli go nawet gdzieś bardzo wysoko na szczytach gór, ale ostatnio przyjechała dietetyczka, moja przyjaciółka, i powiedziała, że wyczytała artykuł, że tygodniowo każdy z nas zjada kartę kredytową. Ja bym powiedziała, że zjadamy ją może w miesiąc, bo w tydzień to mi się wydaje wręcz nierealne. Ale z drugiej strony, nawet jakbyśmy chcieli, prawie każde jedzenie, słuchajcie, od kiedy segregujemy śmieci, jestem pewna, że w każdym domu najszybciej zapełnia się worek z plastikiem.
Absolutnie. Ja też to zauważyłam, to jest niesamowite.
Więc słuchajcie, no po prostu to przeraża.
Wszystko jest opakowane.
Wszystko jest opakowane.
Wszystko.
Więc to przeraża. Także jeżeli mamy odtrutkę, ja wiem, że ja zareagowałam tak samo. Jak pamiętam, zobaczyłam, ile kosztuje ten foreverowski aloes i pomyślałam sobie, no nie no, upadli na głowę. I słuchajcie, no i spróbowałam jakichś innych rzeczy.
Mm.
Wiem, że zostałam oszukana. I dobrze, może, bo po prostu wtedy mi się przestawiło w głowie. I teraz powtarzam wszystkim, usłyszałam to kiedyś od Beaty. To jest Mercedes, jak nie Rolls Royce wśród aloesów.
Tak.
Nie ma lepszych aloesów na rynku. Po prostu nie ma. Więc tak naprawdę można zrezygnować z czegoś, by wygrać zdrowie, no bo my po to, my tak naprawdę, słuchajcie, najważniejsze w życiu dla mnie i zawsze to było dla mnie najważniejsze, a jeszcze teraz im jestem starsza i choroba mojego Piotra uświadomiły mi, że tak naprawdę najważniejsze jest zdrowie i miłość.
Tak. Mm. No i pieniądze się przydają, nie?
Oczywiście pieniądze pozwalają nam realizować marzenia i żyć prościej i łatwiej.
Tak, tak.
Oczywiście, że tak. I Forever może dać nam zarówno zdrowie, jak i pieniądze.
Mhm.
No miłość to już wiecie. No ja się zakochałam, więc dało mi miłość, bo ja się zakochałam w tych produktach.
<laughs>
Po prostu je kocham, no uwielbiam je i jestem ich żywą reklamą i będę pewnie jeszcze długo.
Mm.
Natomiast no każdy musi tak znaleźć w sobie to dlaczego.
Pięknie.
No ja mam tak, te dwie rzeczy, ten rozwój osobisty, tak, tą grupę was wszystkich i brak mi jest jakby nie było.
Mhm. Mhm.
Teraz jesteśmy wszyscy tak trochę przetrenowani, urlopy i nie było nas latem na tych cotygodniowych spotkaniach, ale to jest piękne, jak się spotykamy i wracamy.
Tak. Tak, tak. Ale wracamy, wracamy, wracamy. Absolutnie.
Także
No dobrze, a jeszcze pociągnę Cię w temacie takiego faktu na temat Forever. Czy to, że 44 lata już na rynku, czy to, że w 160 krajach, czy to, że 11 milionów ludzi pije ten aloes, co takiego?
nie. Nie, mnie najbardziej chyba to, że to jest firma rodzinna.
Aha.
Od lat,
Z pokolenia na pokolenie przekazywane.
tak, z pokolenia na pokolenie i już w tej chwili uczy się wnuk tak naprawdę Reja, tak?
Tak, tak.
I jeszcze jedna rzecz, którą kiedyś powiedziała Alina Vogelgesang, i to jest wyższość nasza Forever nad innymi tymi marketingami sieciowymi, integracja pionowa.
Mm. Mhm. Mhm. Dokładnie.
Na każdym, ale to słuchajcie, na każdym etapie Forever sprawuje pieczę nad kolejnymi krokami, które się dzieją.
Mhm.
Tu nie ma firmy zewnętrznej, która może gdzieś oszukać, zachachmęcić, zabrać, nie wiem, sfałszować. To wszystko idzie w prostej linii przez Forever.
Tak.
To mnie przekonuje. To, że jesteśmy tyle lat w ogóle już oczywiście, to, że jesteśmy w tylu krajach, z żadnego kraju nigdy nie wyszliśmy, to, że się rozwijamy niesamowicie, to, co w ogóle Forever daje, wszystkie bonusy, okej, ale to daje wiele firm.
Mhm.
Natomiast niewiele firm ma tak, że to wszystko jest w rękach, nie jesteśmy na żadnych giełdach, nie jesteśmy nigdzie.
Tak, tak.
Jest niesamowicie zawsze wypłacalny, zawsze tego samego dnia.
Tak.
No to są rzeczy, które mnie przekonują i powodują, że rzeczywiście to jest uczciwa firma.
Zostawmy coś dla innych, bo chyba powiedziałaś o wszystkim, co jest możliwe, więc po prostu
Tak. <laughs> Nie wiem, ale jako pierwsza miałam tą możliwość, tą szansę, <laughs> ten przywilej.
przywilej, tak, oczywiście. Także kochani, posypie się tutaj całe mnóstwo live'ów różnych osób. A powiedz jeszcze, co robisz na co dzień?
Ja na co dzień pracuję w centrali firmy obuwniczej, już bardzo długo zresztą, w Trójmieście.
I tam sobie tak trochę zarządzam, obsługuję.
Mhm. No taka prawa ręka szefa.
A nie wiem, czy aż tak, ale już bardzo długo i rzeczywiście tak, a dodatkowo w swojej działalności razem z moim ukochanym prowadzimy firmę zajmującą się obsługą, serwisem, sprzedażą przyczep kempingowych kamperów. No i właśnie tak się też poznaliśmy z Beatą, bo Piotruś obsługuje właśnie Beatki przyczepę i teraz zaraz będzie koniec sezonu, także też dużo intensywna praca, intensywny czas.
Mhm. Tak, dokładnie. Mhm. Okej. Słuchajcie, to przyszedł ten moment na pokazanie tych pięknych okoliczności przyrody.
Tak.
Ewcia, dziękuję Ci ślicznie.
Proszę bardzo.
Przepięknie opowiedziałaś o wszystkim. Zobaczcie, w jakich pięknych tutaj właśnie miejscach bywamy i gdzie spędzamy całe wakacje.
No jest nam tu cudnie.
No jest cudnie.
<laughs>
Jest po prostu cudnie.
Także moje marzenie, no nie musieć przez te 5 miesięcy wybierać i wyjeżdżać i spędzać tutaj tylko 2 tygodni, tylko rzeczywiście tutaj móc być dłużej, czy w ogóle sobie jeździć trochę po świecie, czy no żyć wolniej.
Tak, tak.
Spełniajmy marzenia, bo rzeczywiście życie jest za krótkie.
Dokładnie. I marzeniem dodatkowym jest chyba to, żeby nie mieć dopiero za 10 czy 12 miesięcy kolejnego urlopu, tylko mieć go szybciej.
Urlopu, tak.
Kochani, jeśli to są Wasze marzenia, cokolwiek, co mówiła dzisiaj Ewa, to podłączcie się, polećcie tak jak ona do superwajzora, zróbcie awanse i polećcie dalej do menadżera. Pociągnijcie za sobą właśnie fajne osoby, które są w zespole. Tak jak Ewa to robi, ma super zespół genialnych dziewczyn, które są naprawdę...
Tak, z tej strony w ogóle Ulę i Agnieszkę bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Kochane jesteście.
Tak, dokładnie.
I powiem Wam jeszcze jedno, osiągnięcie poziomu superwajzora nie jest naprawdę trudne, tylko trzeba mieć zespół.
Mhm.
To kiedyś Beaty mąż mi pięknie powiedział z 3 miesiące temu, najtrudniejsze jest zrobienie superwajzora dobrze.
Dobrze. Mhm.
Bo jak się dobrze zrobi superwajzora, to słuchajcie, awans na menadżera jest prosty, bo pracuje grupa.
Mhm.
Zrobienie niestety superwajzora samymi zakupami, to dalej jesteśmy, tyle że mamy większą zniżkę, ale dalej stoimy w tym samym miejscu i to jest prawda.
Piękna podpowiedź na koniec.
No.
Lecimy. Do końca grudnia naprawdę posypią się tu nie tylko superwizorzy, ale i mam nadzieję menadżerowie. <laughs>
Zobaczymy. <laughs>
Całusy. Całusy, kochani.
Pa.
Buziaki, pa.